Cześć! W dzisiejszym odcinku wspólnie wymienimy zbiorniki w drukarce Epson Stylus PX 820. Włączamy drukarkę. Gdy zbliża się koniec tuszu, drukarka wyświetli komunikat o potrzebie wymiany. Unosimy górną pokrywę drukarki wraz z modułem skanera. Wciskamy dźwignię blokady nad zbiornikiem, który chcemy wymienić. Wyjmujemy zużyty zbiornik. Rozpakowujemy nowy zbiornik z opakowania. Zdejmujemy taśmę odpowietrzającą. Na górze zbiornika znajduje się chip odpowiadający za stan materiału eksploatacyjnego. Zakładamy nowy zbiornik do drukarki. Opuszczamy górną pokrywę drukarki wraz z modułem skanera. Aby sprawdzić poziom tuszu, wciskamy kolejno Setup, czyli ustawienia, Ink Levels, czyli poziom tuszów. Wymieniony zbiornik będzie miał 100%. Więcej filmów instruktażowych znajdziecie na naszym kanale na YouTube. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Zapraszam także na stronę naszego sklepu drtusz.pl.